Szczęść Boże, dzień dobry. Nazywam się ksiądz Janusz Kowalski. Jestem proboszczem parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Rybnie. Pracuję tutaj od roku. Mam wielki zaszczyt reprezentować mieszkańców naszej parafii. Jesteśmy w dawnym kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa w Rybnie. To miejsce jest miejscem bardzo ważnym dla ludzi. Tutaj ludzie gromadzili się na modlitwie, tutaj ludzie doświadczali bardzo wielu łask i darów od Pana Boga, choć trzeba przyznać, że nie od razu to miejsce było kościołem. Tutaj pierwotnie była mleczarnia, która została wybudowana przy końcu XIX wieku. W 1928 roku powstała parafia erygowana przez księdza biskupa Okoniewskiego. I wtedy była taka potrzeba, żeby wybudować kościół. Niestety były pewne trudności i ktoś wpadł na taki ciekawy pomysł, żeby z mleczarni przerobić kościół. Ten kościół przez wiele, wiele lat służył ludziom jako miejsce modlitwy, ale to, że Rybno zaczęło się rozwijać, spowodowało, że była wielka potrzeba budowy kolejnej świątyni. Nowa świątynia w Rybnie została wybudowana między 1986 rokiem a 1990 rokiem. W roku 1990 to miejsce zostało opustoszałe i od tego czasu tutaj nic się nie działo. To miejsce jest w stanie dość krytycznym pod względem budowlanym. Aktualnie jest to budynek wpisany do rejestru zabytków. No i od ponad 30 lat w tym miejscu nic się nie dzieje. Ta budowla składa się z dwóch części. W jednej części mamy pomieszczenia dawnej plebanii, a w drugiej części mamy dawny kościół. Pomieszczenia dawnej plebanii są w stanie bardzo tragicznym. Dach dawnej plebanii jest po prostu dziurawy. Ściany zaczynają się i stropy zawalać. Jeśli chodzi natomiast o kościół, jest w stanie dostatecznym. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że Ten budynek wymaga gruntownej renowacji. Teraz, kiedy mamy ten obiekt wpisany już do rejestru zabytków, a jest to rejestr wojewódzki, chcemy w tej części administracyjnej, a więc części dawnej plebanii, przygotować kwatery dla turystów. Trzeba dodać, że Rybno i okolice Rybna są takim miejscem, gdzie wielu turystów przybywa w okresie letnim, aby odpoczywać. Niedawno w Szczuplinach został oddany bardzo piękny pomost. To na pewno przyciągnie rzesze turystów. Jeśli chodzi o część dawnego kościoła, część tą sakralną, to przewidujemy tutaj powstanie parafialnego domu kultury, gdzie będzie można na temat polskości, która była tutaj kształtowana w XIX czy na początku XX wieku, mówić, gdzie będziemy mogli prowadzić różne warsztaty związane z krzewieniem kultury polskiej, krzewieniem patriotyzmu. Myślę, że dobrze byłoby, gdyby połączyć grupy młodzieży, dzieci z grupami seniorów. Taki dom kultury parafialny mógłby podejmować różne inicjatywy. Tutaj mogłyby się odbywać różne przedstawienia, które będą pokazywały życie świętych, błogosławionych, ale również przedstawienia, które były przedstawieniami ściśle historycznymi, które by pokazywały na przykład ten plebiscyt z roku 1920, kiedy to udało się dzięki temu plebiscytowi wieś Groszki na przykład włączyć do Polski. Tutaj można byłoby zrobić bibliotekę parafialną. Mamy dużo różnych książek, one są przy tym kościele najnowszym złożone w jednym z pomieszczeń, więc tutaj by można było taką bibliotekę powołać. Więc tych inicjatyw na pewno będzie dużo. Myślę, że czas nam podpowie, co mamy realizować i na pewno to miejsce będzie takim miejscem wykorzystanym. W tym miejscu, gdzie teraz nagrywamy, jesteśmy na chórze. Tutaj były kiedyś organy, które niestety zostały zniszczone, więc w przyszłości myślę, dobrze byłoby takie koncerty organowe też wznowić. Różnych pomysłów na zagospodarowanie tego miejsca jest bardzo dużo, bo jeżeli jesteśmy w Rybnie i popatrzymy na wszystkie budowle, które są w Rybnie, zauważymy, że nie ma żadnego zabytku oprócz dawnej świątyni i dawnej plebanii. I kiedy przechodzimy obok dawnej plebanii, dawnej świątyni, to jakby dotykamy historii, historii dawnej, z końca XIX i początku XX wieku i tej historii trochę Nowszej, związanej z tym, że wielu ludzi tutaj przychodziło do tej świątyni, wielu ludzi korzystało z sakramentów świętych i bardzo wielu ludzi odzyskiwało na nowo sens życia, bo przecież świątynia zawsze się wiąże z nadzieją, spokojem. Tak bardzo zależy mi na tym, aby ten dawny kościół i dawne plebania mogły zostać odrestaurowane. Jest to nasza wspólna historia, nasze dziedzictwo wiary. Bez tego miejsca, bez tych budynków, bez tego zabytku nie można byłoby mówić o Rybnie, które dzisiaj dostrzegamy. Rybnie, które się prężnie i wspaniale rozwija.